Polskie kulinaria Busko-Zdrój. Wydarzenie, które ma na celu bawić, edukować, a przede wszystkim kusić Państwa podniebienia. Scenariusz wydarzenia jest naprawdę bardzo atrakcyjny. Są w nim koncerty, pokazy taneczne, warsztaty w kompleksie hashtag Tężnia Busko, pokazy kulinarne, prelekcje, konferencje, szlak kulinarny, kącik dobrej i kreatywnej zabawy dla najmłodszych. No i oczywiście jarmark norbertański na ulicy pierwszego Maja, na który Państwa bardzo serdecznie zapraszam.
Been so long, been so long. Why you keeping me waiting?